Jeżeli chcemy zmienić lub dodać dane naszego gabinetu albo logo, musimy kliknąć w awatar w prawym górnym rogu, następnie ustawienia. Zjeżdżamy sobie na dół i tutaj mamy taką zakładkę konto. W tej zakładce konto mamy możliwość zmiany logo oraz Twoich danych dotyczących Twojego gabinetu. Tutaj możesz zmienić nazwę, adres strony internetowej, e-mail kontaktowy dla Twoich klientów. Pamiętaj natomiast, że nie jest to e-mail do logowania, tylko jest to e-mail, który wyświetlany jest na wydruku podczas generowania jadłospisu w PDF-ie oraz Twój numer telefonu do kontaktu z klientami. I tutaj możesz zmienić swoje logo. Klikasz Zmień logo, wybierasz sobie dowolny plik logo i on się tutaj generuje. Następnie klikasz Zapisz. I w tym miejscu wyświetla się logo Twojego gabinetu oraz wszystkie dane dotyczące Twojego gabinetu dietetycznego.